Idziemy na stację kolejową po bilety na pociąg. I ktoś nas zaczepił i dostaliśmy cukierki.
A to już drugi raz dostajemy takie cukierki. Nie wiem, ktoś rozdaje, po prostu reklamuje.
No, bo w ramach jakiejś reklamy
A ja może spróbuję od razu, czy dobre.
to próbuj. Tak wyglądają ulice Taipei o poranku. Otwierasz?
Taki? Dobry miętusek.
Stoimy na skrzyżowaniu. Tak podjeżdżają skuterki. Mają taki kwadrat wyznaczony, że będą startować pierwsze. Tutaj jest cała reszta, czeka przed pasami. I właśnie ruszyli.
I taki zielony ludzik, jak się przechodzi przez pasy, to on też idzie.
Teraz nagle zaczyna przyspieszać. Jesteśmy na głównym dworcu w Taipei. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, bo w ciągu 10 minut załatwiliśmy bilety na 3 pociągi. Dwa pociągi mamy normalne. Jedziemy z Taipei do Hualien, potem z Hualien do Kaohsiung. Bez problemu, bez znajomości chińskiego. Raz, dwa. Potem zmieniliśmy tylko okienko i podeszliśmy do szybkich kolei tajwańskich. I mam kolejne dwa bilety, równie błyskawicznie zapłacone, załatwione. I pojedziemy szybką koleją z Kaohsiungu do Taichungu. Wszystko odbyło się zupełnie bezstresowo. Raz, dwa. Naprawdę pod wielkim wrażeniem jestem. Jest wcześnie rano. Przyjechaliśmy pod memoriał Chiang Kai-sheka. Myśleliśmy, że będziemy tutaj pierwsi, a tutaj są tłumy. Idziemy zobaczyć zmianę warty.
Podchodzimy pod sam memoriał i zastajemy taką tablicę. Co na niej pisze? Że w dniu wczorajszym i w dniu dzisiejszym memoriał jest zamknięty. No i tyle go zobaczyliśmy. Przypadkowo trafiliśmy na lokalny market z owocami i warzywami. I chyba się obkupimy, bo ceny są o połowę niższe niż tam, gdzie poprzednio kupowaliśmy.
6 bananów wziąć?
Weź 6. Zjemy. Jeszcze smoczy owoc. Pan tutaj miał świeżą dostawę. Rozpakowuje. Znaleźliśmy super restauracyjkę. Taka bardzo miejscowa, gdzie sobie sami nałożyliśmy, co chcieliśmy. Wygląda to bardzo efektownie i myślę, że będzie smaczne. Ilona jako królik doświadczalny. Jak wrażenia?
To jest chyba grzybek. Tak trochę smakuje jak nasze grzyby.
A. Nakładliśmy sobie różnych specyfików. Także
Bardzo smaczne, wszystko na słodko.
wszystko po kolei będziemy próbować.
Dobre.
To smacznego. I co? Wciągnęliśmy wszystko, pojedliśmy. Idziemy dalej. Wsiedliśmy właśnie z metra. Idziemy wzdłuż parku, bo chcemy dotrzeć do wejścia na wzgórze Elefant, skąd mają być podobno piękne widoki na Taipei 101. Niestety te piękne widoki to chyba nie za bardzo, bo się zamgliło i nie wiem, czy coś będzie widać. No ale nic, spróbujemy wejść. Dotarliśmy do wejścia na wzgórze Elefant i zaczynamy wspinaczkę po takich dość ostrych schodach pod górę. No zobaczymy, czy to będzie warto. Jesteśmy na pierwszym punkcie widokowym. Widok na Taipei 101.
然后等下再帮我拍一拍。 <laughs> 要求那么多。
Ilona sobie robi przerwę na picie. I dalej do góry schodami. Dotarliśmy na górkę. Jak tam się czujesz?
Dobrze.
<laughs> Trochę udajesz. Trochę schodów było. Widok na miasto, ale idziemy trochę dalej, żeby zobaczyć to. Patrzymy na Taipei 101. Panoramę miasta.
Weszliśmy do piekarni. Chciałam zobaczyć, czy jest sernik japoński.
Japoński.
No tego szukamy. <laughs> Znowu dostaliśmy jedzenie. Rano dostaliśmy cukierki, a teraz dostaliśmy po kawałku chleba.
Ja też mam.
Chleb jest z rodzynkami i z orzechami.
Bardzo, bardzo smaczny.
Dobry. Bardzo dobry. Także nie musimy nic kupować. Wszędzie, gdzie wejdziemy, to <laughs> się najemy.
Polecamy tą piekarnię, bo rozdają za darmo.
目前有贩售全新的商品，幸福堂字样的鸡蛋糕，有浓郁的起司口味，还有黑糖珍珠口味哦。
Ilona stoi w kolejce po najsłynniejszą Taipei Bubble Tea.
目前有两种口味，一种是起司，另外一种是美式手工全球珍珠。喜欢鸡蛋糕的朋友千万不要错过。欢迎来到西门町幸福堂全球旗舰店，目前有贩售全新的商品，幸福堂字样的鸡蛋糕，有黑糖珍珠口味，还有浓郁的起司口味哦，优惠价只要88元哦。
贩售全新的饮品幸福堂推出的金箔黑糖珍珠鲜奶非常好喝，不要错过哦。欢迎来到西门町幸福堂全球旗舰店，目前正在为你手炒黑糖珍珠，请稍等5分钟。Bubble wait 5 minutes, thank you.
Kupiliśmy herbatę bubble tea z prawdziwym złotem.
Widać? Widać.
Widać. Próbuję.
Spróbuj. Co?
Nie do opisania. To jest tak pyszne, że nie masz zielonego pojęcia.
Czyli warto było stać.
Pycha.
A kolejkę pokażę? Bo kolejki nic nie ubywa. Ciągle pełno ludzi. Byliśmy wczoraj wieczorem. Mówimy, przyjdziemy dzisiaj. A tutaj ludzi jeszcze więcej. Dotarliśmy do świątyni Konfucjusza.
Rafał ćwiczy. Może ja też spróbuję?
Czuję się jak w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Wszędzie porozstawiane są takie urządzenia, gdzie można napełnić sobie wodę. My wybieramy zawsze zimną, ale można też gorącą.
I woda jest za darmo.
Tak jest. Ta muzyczka, którą słyszycie w tle, to nie dostawa lodów jak u nas, tylko śmieciarka. Śmieciarki tutaj tak grają i dają znak, że należy wynieść śmieci. Jesteśmy drugi dzień w Tajwanie, a zaliczamy trzeci nocny market. Zobaczymy, co tutaj uda się zjeść dobrego. Ilona kupiła mi deser. Klej ryżowy, a w środku nadzienie z mięsa. No deser jak się patrzy. Jeszcze keczupu brakuje. Pokażemy wam dzisiejsze zakupy. Ilona w rękach ma sernik japoński, bo szukaliśmy go, szukaliśmy i w końcu znaleźliśmy. Teraz czas sprawdzić, czy było warto tyle go szukać. Taki kawałeczek. Próbuj.
Słuchaliśmy się tyle o tym serniku, że dzisiaj jesteśmy trzeci dzień i w końcu go znaleźliśmy. Próbuję. Przykleił się.
Faktycznie sernik?
Sernik smakuje tak jak u nas w Polsce, tylko może jest taki bardziej puszysty, bym powiedziała.
Aha.
No, jeszcze jeden kęs. Sernik.
A warto spróbować?
Warto.
Dobra.
Bardzo dobry. A jeszcze kupiliśmy takie ciasteczka.
Tutaj mamy coś takiego. Ciasteczka o smaku herbaty, podobno lokalnej herbaty.
Ja już trochę zjadłam.
No. Właśnie widzę, że ich ubyło. Jak wyglądają? Takie ciasteczko z taką posypką, nie?
Mhm. Posypka jest z zielonej herbaty.
Aha.
Posypka jest z zielonej herbaty i już ugryzę.
Czuć tą herbatę?
Czuć, wali herbatą.
<laughs> Ale nie czarną, tylko zieloną.
Zieloną herbatą. Jest bardzo słodkie.
Aha.
W środku jeszcze ma coś, ale nie wiem, co to jest. Taki glucik ryżowy. Dobre. To co, kończymy nasze zwiedzanie Taipei. Jesteśmy już na stacji kolejowej. Jeszcze zakupiliśmy sobie na drogę taką przekąskę. Może pokażę. Bułka. Bułka na słodko z kiełbaską. Ugryzę kawałek, żeby spróbować.
Ale wybór jest strasznie duży. Takich przekąsek, jedzeń różnych.
Tak, bardzo dużo. Nie, nie jest na słodko.
Nie jest na słodko, to super.
Nie jest na słodko, jest tak...
Pierwsza rzecz nie na słodko, którą <laughs> znaleźliśmy.
Nasza pizza na zimno.
Aha.
Super. Najemy się i możemy wsiadać do pociągu. Jedziemy dalej. Znaleźliśmy właśnie tablicę z oznaczeniami peronów, bo musimy znaleźć odpowiedni peron, żeby dostać się na nasz pociąg. Czyli zobaczcie. Życzcie nam powodzenia.
Udało się. Trafiliśmy na właściwy peron. Będziemy jechać dalej.
Siedzimy już w pociągu. Jedziemy do Hualien.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć z takich ciekawostek, że 2 dni temu jak Rafał kupował bilety na stacji, patrzę, miejsce, które mamy?
10-12.
10, 12. Pierwsze pytanie, czemu nie obok siebie? No się okazuje, że oni mają taką numerację. 10, 12 jest obok siebie. Bo ja już sobie pomyślałam, że nie chcę siedzieć przez te 2 godziny obok mnie.
<laughs> Jakbym nie chciał koło ciebie siedzieć, to byś poszła do innego wagonu. <laughs> Ale ja jestem w jedynce, a ty w dziesiątce.
Tam.
To nic.
Do zobaczenia w następnym filmie. Już z Hualien.
Hualien, tak jest. Stoimy na skrzyżowaniu. Pokażę wam, jak wygląda sygnalizacja świetlna. Trochę autobus mi zastawił.